Sto najczęstszych angielskich czasowników w zdaniach. Twój English Coaching. Część dziesiąta. Mieszkać, żyć. Live.
Live.
Mieszkam w Londynie.
I live in London. I live in London.
Patrzeć, wyglądać. Look.
Look.
Świetnie wyglądasz.
You look great. You look great.
Gubić, przegrać. W znaczeniu na przykład mecz. Lose.
Lose.
Nie zgub tego klucza.
Don't lose this key. Don't lose this key.
Kochać, uwielbiać. Love.
Love.
Uwielbiam Paryż.
I love Paris. I love Paris.
Znaczyć, mieć na myśli. Mean.
Mean.
Nie wiem, co masz na myśli.
I don't know what you mean. I don't know what you mean.